Hi, I'm from Uzbekistan. My name is Javohir.
Hi guys, I'm Aziz. <laughs>
Where from? Not Uzbek, he's from Tajikistan.
South Africa.
A, <laughs> South Africa.
Hey, I do it for love. Uh-huh.
Plan na dzisiaj był bardzo prosty. Wstajemy o godzinie 7 rano, godzina 8 wyjazd na Batu Caves. Przybyłem tutaj właśnie pod świątynię hinduską, najbardziej popularną tutaj w Malezji. Ale co jest najlepsze, poznałem od rana chłopaków z Uzbekistanu. Miałem być wcześniej, jest godzina w pół do pierwszej, a my tutaj dopiero przyszliśmy. Jest totalny chill out, nigdzie nam się nie spieszy. Także boję się, że jedyną atrakcją, którą dzisiaj zobaczę, to będzie to, a całą resztę już sobie odpuszczę, ale nie będę się chyba tym zbytnio jakoś przejmował. Tutaj właśnie są chłopacy, cykają sobie fotki. Może powiedzą coś fajnego do kamery. Say something interesting to my camera.
If <laughs> you visit Malaysia, you need to come here, but to cave.
Hi Poland, I love you.
<laughs> Yeah, okay. Dobry dzień, Poland.
<laughs> Kocham cię.
Kochaj? Kocham cię. <laughs>
Oh, yeah. Jestem właśnie w jednej ze świątyń w Batu Caves. Widać tutaj dookoła poustawiane różne figury woskowe. Jest tutaj dużo malowideł, ale nie orientuję się do końca, czy to wszystko, co zostało tutaj odkryte w tej świątyni, czy to było już odkryte, czy może to właśnie powstało dopiero jak tutaj zaczęto renowację tego wszystkiego. Ale wygląda tutaj wszystko naprawdę bardzo ładnie, jest popodświetlane i jest klimat w tym miejscu, naprawdę. No doszliśmy na górę i okazało się, że to jest jakaś jedna wielka brama, za którymi już są gruzy i ruiny, także nic więcej tutaj nie zobaczymy. Musimy schodzić i w takim razie zobaczyć całą inną resztę od drugiej strony. One more time, <laughs> one more time, guys.
That's like in China, when you take photo, for example, they will say, 西瓜好不好吃? It means watermelon is sweet or not sweet. You have to say sweet and like 甜. <laughs> It means like cheese. <laughs>
I te małpiszony tutaj latają i zaraz nam będą chcieli tego, zaraz nam będą nas chciały okraść. Także musimy uważać na to, co się tutaj dzieje. Paszą won, monkey.
What's up? <laughs>
O, idzie kolejny skurwiel. Właśnie doszliśmy z chłopakami do ciekawych w ogóle wyrazów i zdań, które się używa w języku polskim i w ich języku. Guys, how do you say
What?
go away?
In Russian?
Yes, Russian.
In Russian it says пошел вон.
Paszą won. In Polish też możemy powiedzieć paszą won, także jest zajebiście.
Пошел нахуй. Обезьяна пошла вон. <laughs> Because обезьяна is like female speech. So you can't say пошел вон. Обезьяна in Russian language is female speech, so you have to say пошла вон.
Aha. Paszlawon.
Yeah, if male, you can say пошло вон, пошел вон. If plural verbs, you have to say пошли вон. <laughs>
Oh, mamacitas.
No i jesteśmy pod Batu Caves. Idziemy na górę.
In Sichuan, we have also like big, like giant Buddha. In Sichuan, it's made like by mountain. It's really big.
In Sichuan, in China, yes?
Yeah, in Sichuan, yeah, where we live, where we study. Sichuan Pro. You can pray, you can pray. You can't.
Aha.
If you Han people, if you Chinese people, you can pray. If Tibet and another, if you have any religion practice, yeah, you can work.
Yes? Aha.
You have live.
No to wchodzimy teraz po tych kolorowych schodkach. Ale grzeje. Mam tak zjaraną szyję i znowu nie posmarowałem się kremem. Będę umierał jutro. Oczywiście nie można wchodzić w krótkich spodenkach, takie jak ja mam za kolano są dopuszczalne, ale jak kobiety na przykład są w jakichś krótkich rzeczach, no to muszą się niestety ubrać troszeczkę dłużej. My z chłopakami właśnie wchodzimy do świątyni Batu Caves. Jest to hinduistyczna świątynia. Całe rodziny hinduskie tutaj przybywają. I raz do roku odbywa się święto. Raz do roku odbywa się święto, gdzie trwa 15-kilometrowa procesja i kończy się tutaj na samej górze, gdzie podczas tej procesji ludzie umartwiają się, biczują, przekuwają języki Niosą misy.
Hello.
Hello.
Hi.
<laughs> Niosą różne gorące misy w rękach, byle tylko właśnie w jakiś tam sposób oddać cześć swoim bogom.
Yeah. Satarica.
Mnie niestety to święto minie, nie zobaczę, jak to wygląda, bo też tutaj są składane ofiary. No ale bardzo się cieszę, że mogę być w tym miejscu. Mam doborowe towarzystwo. Chłopacy studiują w Chinach, także dużo się o Chinach dowiedziałem. A się zmęczyłem. O, trochę w cieniu sobie odpoczniemy, bo jest grubo. Oh, it's so cold.
Cold?
Yes. Do you have any?
Or hot?
It's cold, but it's very cold.
Cool, yeah?
Cold.
Cold.
Cold. A, jest dobrze. Mimo tego, że weszliśmy tutaj na górę i myślałem, że już jest spokój, bo na dole nie było żadnych małp, to te kurczony siedzą tutaj na samej górze i dalej opieprzają turystów. Także trzeba się pilnować, żeby mi zaraz kamera nie zginęła przez przypadek. Bo na to sobie nie mogę pozwolić na tym wyjeździe. A tutaj już wejście do świątyni, gdzie jest wielka skała. No i to, co się dzieje, to jest istne zoo. Zobaczcie, nawet kogut się tutaj znalazł. Nie wiem, jak w takiej świątyni może znaleźć kogut. Skaczą ludziom po głowy. O, idzie drugi skurwiel. Zobaczymy, co ten spróbuje zrobić. A, nie wziął kwiateczki jakiś. Dobra, zobaczymy ten, co zrobi. Ten spija czyjś mocz, ewidentnie. Ewidentnie spija czyjś mocz. Na górze, jakby się ktoś zmęczył, jest jedzonko, są różne pamiątki, które sobie można kupić. I o co właśnie chodzi z tym? Że w tym miejscu są normalnie koguty. Na górze świątyni, zobaczcie, pokażę wam. Chodzą sobie tutaj. Niech mnie ktoś doedukuje, <laughs> dlaczego są koguty w świątyni hinduistycznej, bo czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Szczury wiem, że są, że to są jakieś święte rzeczy. Krowy też wiem, że są święte, ale koguty? To się można zdziwić.
I love today.
Don't fuck around. <laughs> Oh, fuck.
Your travel
Oh, thank you.
has an injury. <laughs>
Ale pokarało mnie.
Be careful.
Pokarało mnie za moje słowa i za zachowanie w tej świątyni.
No i tutaj weszliśmy właśnie już do końca. Są tutaj różne skałki. Pyk. Łapiemy teraz graba i lecimy na jakieś jedzonko.
Yeah, I understand.
Dzisiaj miałem do odwiedzenia bardzo wiele miejsc w Kuala Lumpur. Odwiedziłem tylko to, co widać za mną. Nie wiem, czy jak z chłopakami będziemy po jedzeniu, czy później się nie bujniemy na basen i tak się skończy mój dzień, a jutro już wylot do Kambodży, także intensywny wyjazd.
Oh.
You know Uzbekistan?
Yeah.
I'm from Uzbekistan.
Jedziemy właśnie z chłopakami Grabem, to jest azjatycki odpowiednik Ubera.
Мне нужен твоя помощь.
I naprawdę takie odległości jak 5 czy 10 km w Azji można pokonywać za bardzo małe pieniądze, także widzicie,
Это не пойдет Нельзя. Потому что у меня такой же. У меня такой. У тебя достаточно?
polecam sobie zainstalować tą aplikację Grab, jak jesteście właśnie w Azji.
А, блин.
Tutaj pan sobie coś paszuje, chłopaki się cieszą.
Hello.
Masita.
Ah, dobry, dzień dobry. <laughs>
You love people Malaysia.
Yeah, I love you, Malaysian people. Yeah.
Woman.
Jedziemy właśnie sobie tutaj w taksówce i rozmawiamy o tym, że tutaj ogólnie w Malezji jest bardzo duży miks kulturowy. Jest dużo miks kulturowy, tak.
Yeah, I understand.
<laughs> Tak.
Nie. Nie.
<laughs> Jest duży miks kulturowy, jest dużo Hindusów, Malezyjczyków i Chińczyków.
<laughs>
I tutaj pan właśnie w taksówce mówi, że wszyscy żyją w przyjaznych stosunkach, nie ma żadnych spięć, czego tutaj nie można powiedzieć o Chińczykach. Tutaj kolega właśnie z Uzbekistanu mówi, że Chińczycy mają bardzo, bardzo duży problem z innymi ludźmi, także <laughs>
Oh, oh my God. <laughs>
What do you think about Chinese?
Nothing. <laughs>
<laughs> On teraz nie powie, może later powie.
I understand.
On teraz nie powie, ale może później powie.
A teraz z ziomeczkiem przyszliśmy na basen pochillować, tak się kończy dzisiejszy dzień. Ale w sumie jest zajebiście. Just relax, yeah? Vlogger. Także tak spędzam dzisiaj swój przedostatni dzień w Kuala Lumpur. Jutro trzeba kupić bilety i wylatujemy już do Kambodży. Także w sumie to, że dzisiaj chilluję cały dzień, to jest jedna z najlepszych możliwych opcji, jaka mogła mnie dzisiaj spotkać.
Yeah.
La la la.
Right.
La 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 la.
Yes, yes, yes.
This is the life on the edge. Przesłanie jest takie, że trzeba korzystać z życia, zajebiście się bawić, poznawać zajebiście pozytywnych ludzi, którzy nakręcają was do działania. Tak jak tutaj ziomeczek.
Poland is good.
Poland is good, yes.
Yeah.